Tylko w ubiegłym roku w bibliotece w Piekoszowie odnotowano ponad dwadzieścia trzy i pół tysiąca wypożyczeń wśród czytelników. Placówka aktywnie działa w zakresie promocji czytelnictwa, realizując szereg projektów i inicjatyw obejmujących przede wszystkim animację kulturalno-oświatową. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zakupiono dwa tysiące trzysta nowości czytelniczych. Jak podkreśla Izabela Filipiak, kierownik działu bibliotecznego Biblioteki Centrum Kultury w Piekoszowie, w ubiegłym roku czytelnictwo na terenie miasta i gminy Piekoszów wzrosło w stosunku do roku poprzedniego.
W minionym roku dzięki systematycznemu wzbogacaniu księgozbioru o nowe i ciekawe pozycje książkowe oraz prowadzeniu aktywnej promocji biblioteki wzrosło czytelnictwo w naszej gminie. Liczba czytelników chętnie odwiedzających nasze placówki, jak i liczba wypożyczeń książek zwiększyła się stos- w stosunku do roku poprzedniego, co nas bardzo cieszy. Czytelnicy naszej biblioteki chętnie wypożyczają różnie literaturę faktu, książki historyczne. Triumfowała tutaj przede wszystkim literatura obozowa, jak i publikacje o tematyce arabskiej. W dziale dziecięcym największym powodzeniem cieszą się książeczki z cyklu Już czytam, pierwsze czytanki, które pomagają w nauce czytania, Franklin, Świnka Pepa, Samochodzik czy seria Mądra Mysz. Młodzież chętnie u nas sięga po powieści obyczajowe. Tutaj najchętniej czytają takich autorów jak Colleen Hoover czy Kasie West. Nieodmiennie od lat cały czas literatura fantastyczna króluje wśród naszej młodzieży.
Tylko w ubiegłym roku biblioteka w Piekoszowie zakupiła aż dwa tysiące trzysta książek za kwotę pięćdziesięciu trzech tysięcy złotych, z czego blisko dziewiętnaście tysięcy pokryło ministerialne wsparcie.
Kupujemy książki wedle zapotrzebowań czytelników, staramy się, aby dostosować nasze potrzeby do ich wymagań. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Bibliotece Centrum Kultury w Piekoszowie najaktywniejszymi czytelnikami były osoby dorosłe, jak i dzieci. Rekordzistka przeczytała ponad sto siedemdziesiąt książek. Na drugim miejscu w rankingu najczęściej wypożyczających czytelników znalazły się osoby pomiędzy szóstym a jedenastym rokiem życia, które przeczytały około stu dwudziestu książek. Rekordziści zostali uhonorowani nagrodami książkowymi oraz pamiątkowymi dyplomami.
Trzeba przyznać, że biblioteka w Piekoszowie mocno promuje czytelnictwo.
Co roku staramy się również zapraszać do nas do biblioteki autorów książek, czy to dla dorosłych, czy dla dzieci. Spotkanie oko w oko ze znanym pisarzem, czy nawet artystą z polskiej sceny muzycznej lub szklanego ekranu to niezwykłe doświadczenie, bo nasi czytelnicy bliżej mogą poznać wtedy taką osobę, Na co dzień nie mając z nią styczności. Sądzę jednak, że w naszej działalności biblioteki jedną z najważniejszych rzeczy jest zakup nowości wydawniczych. Czytelnicy co rusz pytają o nowo wydaną książkę konkretnego autora czy konkretnych autorów. Mamy, mając w swoich zasobach najświeższe tytuły z rynku wydawniczego, możemy być pewni, że nasi czytelnicy nie zrezygnują z wypożyczania książek.
Biblioteka Centrum Kultury w Piekoszowie w swoich zbiorach posiada łącznie trzydzieści siedem tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt dwie książki. Rocznie na swoim koncie odnotowuje ponad dwadzieścia trzy i pół tysiąca wypożyczeń. Biblioteka ciągle się rozwija, a jej pracownicy dokładają wszelkich starań do tego, aby oferta dla czytelników była jak najbardziej rozbudowana i celnie odpowiadała na ich potrzeby.